Niech to kule biją, drodzy majtkowie, ja, Gaga Szczerbatozębna. Jestem kapitanem najpiękniejszego statku pod słońcem, który nazywa się Grażynojad. I nim wypłynęłam w morze, w podróż i zdobyłam przepiękny skarb. <laughs> Najnowsza seria Piratixów nazywa się Crazy Jungle, czyli szalona dżungla. A kto kryje się w dżungli? Oczywiście, że jakieś wielkie małpiszony, które jeszcze próbują nas zaatakować. Na dodatek tego goryla jeszcze ujeżdża specjalny złoty piratix. Ale żeby ten goryl był jeszcze bardziej wściekły niż jest, to może jeszcze strzelać swoją bronią. Rozumiecie to? Dlatego nie lubię małp. A tego drugiego goryla to już nie rozpakowuję, nie? Bo jakby to jest dla mnie za dużo. Dwie małpy na mnie jedną samą to jest po prostu przesada, przesada, lekka przesada. Dajcie koniecznie znać, czy już otwieraliście najnowsze Piratixy. Ja je będę otwierać po raz pierwszy, więc jestem mega ciekawa, co tutaj w tej serii na nas czeka. Mamy wielką beczkę. Yy, nie wiem, kto tu jest w środku ukryty. Wygląda trochę na jakiegoś ptaka albo papugę, ale dobra, zobaczmy sobie od razu, który jest tutaj najrzadszy pirat. Neonowy efekt? O, to jakieś tutaj są nowe, że będą, wiecie, tak chyba się świecić na neonowo. Wydaje mi się, że ten chyba jest takim jakimś rzadszym, bo tu jest napisane, że jest ultra rzadki. To tak trochę wygląda, jakby był jakimś, wiecie, szamanem. A, dobra. I każdy kapitan z każdej drużyny pirackiej jest pozłacany. I tutaj już widzę tego mojego ziomeczka, on się nazywa Happy Barry, <laughs> czyli szczęśliwa beczka. No to zobaczmy, ile trafimy e, złotych figurek. Jestem bardzo ciekawa. Tu mamy jakieś wielkie krabiszcze, ale w ogóle jak fajnie, ile mają one szczegółów porobione. To jest ewidentnie jakaś drużyna robali. Mam nadzieję, że nie trafimy jakiegoś tutaj pająka jeszcze na dodatek, bo to by dopiero były jaja. Yy, dobra, mamy konia. <laughs> Ale jeżeli to jest konią, konią, <laughs> może osioł to jest, połączyłam dwa słowa. Koń i osioł i wyszło mi konią. Ogólnie, widzowie, ja dalej jestem chora, pewnie słyszycie to po moim głosie, yy, ale, ale no coś trzeba od czasu do czasu nagrać, szczególnie jak fajne piratixy na mnie nowe czekają. Czy to jest wąż, czy to jest kolejny jakiś konioł? Widzowie, powiedzcie, bo to tak dziwnie wygląda. Trochę jak wąż, trochę jak konioł. <laughs> Otwórzmy jeszcze kilka saszetek i zaraz wam pokażę jeszcze inne zestawy, które mam. Bo jak sami widzieliście, skarb był bardzo, bardzo wielki, wielki zdobyłam. To jest wiking. No, zdecydowanie to jest wiking. W ogóle oglądaliście kiedyś jakiś film? Wikingowie czy coś takiego? Ja oglądałam, bardzo fajny.
Yy, dobra, i tu mamy, oby jak najmniej, wiecie, małp było. Bo już jednego wielkiego goryla mam, to mi wystarczy. A to chyba po prostu zwykły pirat, ale dalej, słuchajcie, nie mamy żadnego złotego. Więc chyba nie jest ich tak łatwo trafić, więc możecie napisać w komentarzach, czy macie jakichś złotych piratów. Tu kolejny jakiś majtek z zielonymi włosami i nie wiem, co on w dłoni trzyma. Coś dziwnego bardzo. No, teraz będzie pirat, taki złoty. Coś, coś czuję, że coś takiego będzie. No, chyba jednak nie. To jest pirat fryzjer albo ewentualnie Edward Nożycoręki, nie? Tylko zamienił się w pirata. Ja mam w tym momencie niecny plan. Yy, chcę wystrzelić konio, konio osła. Jeszcze złotą monetę potrzebujemy, żeby wystrzelić tutaj go. Zobaczymy, czy to się uda, czy poleci. Eee, słabo. Został w miejscu, po prostu spadł. Trzeba by było go chyba jakoś tutaj bardziej do tego, wiecie, przyczepić. O, patrzcie teraz, teraz mi się uda, bo go przyczepiłam na przód. <laughs> Ale se wymyśliłam zabawę. Otwórzmy teraz taki gigantyczny skarb, tak gigantyczny, że aż goryl tego nie wytrzymał. E, Kapitan Pak, czyli zestaw kapitana. E, będą tutaj jakieś różne rzeczy. No i mamy tutaj, słuchajcie, już gwarantowanego, jak widzicie, e, kapitana Louis, który jest złoty. Mamy tutaj chyba jakiegoś wściekłego szczura albo królika, nie wiem, ciężko powiedzieć. Tu jest jakiś e, wściekły misiu. Jest też ten nasz kapitan Louis, który jest... O nie, to jest małpa chyba. To jest chyba jakiś goryl, no, tak, tak mi się wydaje. I jeszcze mamy, słuchajcie, tutaj ostatniego ziomeczka, który... No nie wiem, oni wszyscy wyglądają, jakby oszaleli ogólnie, nie? <laughs> Ale to nie wszystko, bo jeszcze tutaj mamy coś ukryte i właśnie tego jestem bardzo ciekawa. Co tutaj w tym pudełku dokładnie jest? Klatka tutaj. O, no to idealnie. Włożę tutaj wszystkie moje małpiszony. Tu mamy coś jeszcze. Okej, to trzeba chyba będzie, słuchajcie, wszystko złożyć, tak mi się wydaje. Patrzcie na to, co ja tutaj złożyłam. Myślałam, że to, wiecie, będzie coś do tej klatki, a to w ogóle są dwie osobne rzeczy. Tu mamy jakby taką mini chodzącą wieżyczkę, trochę pająka. I tutaj możemy wsadzić naszego kapitana. O, wciskaj tyłek. Do tego mamy oczywiście monetę, którą tutaj możemy wsadzić i strzelić. Ale słuchajcie, ta klatka to mi się podoba, nie? Bo nie do tego, że ją można gdzieś zawiesić, to jeszcze zaraz tutaj yy, wrzucimy jakiegoś piratixa, nie? Który będzie uwięziony do końca życia. Otworzę teraz cztery saszetki i wszystkich ich będę musiała wcisnąć do tej klatki. Zobaczymy, czy się zmieszczą. I już ich nigdy nie będę mogła stamtąd wyciągnąć, nie?
To po prostu taki jest challenge, no. <laughs> Nawet jak będzie, słuchajcie, złoty, złoty kapitan. E, Okej, to jest chyba jakiś... Y... O Jezus, ko... Ja wiem, jak to się nazywa, to jest taki pancernik. Ale ojej, a pamiętacie jego nazwę? Jak to zwierzę się nazywa? Czy to po prostu jest pancernik? Czy jakoś inaczej? Dobra, a, on musi do klatki, no właśnie, halo, halo. Dziękujemy panu. Dobra, powiem wam tak, yy, nie wiem, jak ja chcę tam czterech wcisnąć, będzie ciężko. Tu w ogóle, słuchajcie, tym się przekręca i widzicie, nie można tego otworzyć. E, więc fajna skrytka, nikt się nie wydostanie. Dobra, mamy tutaj... Mm, to jest królik czy szczurek? Nie, no dobra, chyba bardziej królik, nie? I on ma w ogóle tutaj... <gasps> Nie, to jest kangur! To jest mama, a tutaj ma dziecko w brzuchu. No to przykro mi, idziesz też do środka jakby... No tak postanowiłam, taki challenge. Ej, dobra, ja tu ich nie, wci- nie wcisnę czterech, nie ma szansy. Oszalałam chyba, no dobra, spróbujemy, zobaczymy, czy się wcisną. <laughs> Tylko żeby teraz złotego kapitana nie trafić, nie? Tu mamy jakiegoś łucznika, strzelca. Okej, fajny i w ogóle nie ma jednej ręki, ma ten y, hak po prostu i złoty łuk. No jego jeszcze wcisnę, nie? Ale czwartego to już, słuchajcie, nie, no nie upchnę tu, chyba nie ma szansy. Dobra, spróbujemy, no zobaczymy, ale... Źle powiedziałam, nie? Źle powiedziałam. Na szczęście nie trafiliśmy kapitana, którego trzeba zamknąć w klatce. Zwykłych. To jest jakiś y, y, pan żołnierz. Y, nie wiem, czemu oni siedzą w klatce, są zamknięci, ale po prostu tak coś zrobili złego, no. Dobra, czy ja ich upchnę? <laughs> No powiem wam, ciężko. Patrzcie na to! To jest, słuchajcie, chyba najlepsza rzecz z tej serii Piratixów. Wielki krokodyl! I tu jeszcze ma skarb u góry! Tutaj był chyba, słuchajcie, najlepszy kapitan, bo to jest złoty kapitan papuga, jakiś ptak. Jest super, on był właśnie dołączony do, do tego zestawu z krokodylem. I teraz przetestujmy, czy jak włożę palucha, to będzie bolało. Au! On tutaj w ogóle z drugiej strony ma o, o, tą przepaskę piracką na oko, czyli stracił w boju jedno, jedno oko niestety. Dobra, bo tu mamy jakiś skarb i jego można otworzyć monetą. Więc uwaga. Okej, i coś tu jest? Nic nie ma? Nie ma nic! Eee, no mogli mi coś tutaj wsadzić, nie? Jakieś, nie wiem, cokolwiek. Czekajcie, bo tu jeszcze flagę bym zapomniała wsadzić. No nie, nie dali skarbu. To po co ja zostałam piratem? Po co ja zostałam piratem, żeby puste skrzynie otwierać? Czas otworzyć więcej saszetek niespodzianek. Otworzymy całe pudełko i zobaczymy, czy trafimy chociaż jednego złotego kapitana. Czy się uda, nie? Mam nadzieję, że, że tak będzie. O matko, jaki fajny! W sensie to jest jakiś obrzydliwy ślimak. Ja nie lubię bardzo ślimaków, ale zupełnie, wiecie, coś innego, nie? Fajnie <laughs> wygląda te wielkie oczy.
Dobra, dalej, halo, proszę tutaj y, kapitana. Kapitan, no to nie jest kapitan niestety. To jest kolejny, bo to chyba jakaś musi być drużyna, wiecie, szczurów, nie? I po prostu dlatego tu jest tyle szczurów. No tak, zobaczcie, oni tutaj nawet swoje logo mają, jakieś szczurze. Więc y, rzeczywiście jest drużyna szczurów. Dobra, kolejny. No to nie jest niestety kapitan. O, tego już mamy, ale zobaczcie, to jest dopiero pierwsza powtórka, więc i tak w ogóle yy, nieźle. Bardzo fajnie, że się, wiecie, często nie trafiają te powtórki. Kolejny jakiś typowy, typowy dziwny pirat, ale, ale ludzki, to już nie jest żadne zwierzę i jeszcze dodatkowo jest blondynem. On trochę wygląda jak jakby jakimś takim, wiecie, szermierzem był, czy, czy coś takiego. Dobra, czy tu będzie kapitan złoty? No niestety nie. Kolejny do drużyny ptaków, ale zdecydowanie ja tą drużynę ptaków lubię najbardziej. One są super, jakby genialne. Ptaki piraty są spoko. Małpy piraty są B. <laughs> Dobra, kogo my tutaj mamy? To jest clown. Okej, w ogóle ja takich klaunów i tak dalej to się trochę boję, chociaż to jest bardziej błazen, ale, ale tak czy siak, jakby to nie zmienia faktu, nie? Że trochę się ich boję, są podejrzani. Tu mamy... Yy, to jest mysz czy słoń? Trochę chyba jednak, nie wiem. To wygląda trochę jak trąba, jakby to był jakiś mały słonik, ale... Okej, nie wiem. A właśnie, bo tu są przecież jeszcze te z neonowym efektem, że można trafić. I takiego żadnego też nie trafiłam, prawda? No bo zobaczcie, nie poznaję żadnej figurki, że którąś z nich otworzyłam. Więc halo, no to jeszcze chcę neonowego. Chcę złotego pirata i jakiegoś neonowego trafić. O! Jest złoty pirat! Ale beka! Dobra, to teraz jeszcze tylko neonowy. On jest z drużyny herosów, jakby hero. Yy, Kapitan Kaizo. I tutaj w tej drużynie jest właśnie ten mm, yy, szermierz, Marco Lafitte jakiś, Jumping Jack, a to ten kangur tutaj też jest i ten królik, Carrot Lee, a bo to jest, wiecie, yy, z filmów, nie? Bruce Karate Lee i tak dalej, nie? <laughs> No tak, to są postacie jakby z filmów przerobione na piratów. No to jeszcze brakuje nam neonowego, jakby please, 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 jeszcze neonowy. E, może ten jest neonowy? Teraz już nie wiem, teraz będę na wszystkich tak patrzeć, ale... Ale zobaczcie, można też im tutaj fajnie bronię wyciągać, ale to chyba w poprzednich seriach też przecież było. Dobra, czekajcie, ja muszę sprawdzić na liście. No tak, to jest on, neonowy. O, bo to rzeczywiście on ma takie, wiecie, jakby tutaj jaśniejsze te brwi. Ale ciekawe, czy on jakoś, nie wiem, świeci w ciemności dodatkowo, czy coś? Nie, chyba nie. Po prostu tylko ma efekt taki właśnie neonowy jakby. No dobra, no to słuchajcie, w jednym pudełku mieliśmy jednego neonowego i jednego złotego kapitana, ale to jeszcze nie wszystkie saszetki, więc zobaczymy. O, tu jaki fajny, przybrany za smoka. Ale sztos, ale ten ładny, dobra, ten mi się chyba podoba najbardziej <laughs> w tym momencie z tej serii.
Dobra, jeszcze kogo my tutaj mamy? Ten to jest zdecydowanie jakiś chyba, nie wiem, pijany albo, albo w głowę dostał, czy coś takiego. <laughs> Oko ma nieźle zakręcone. O nie, została mi ostatnia, słuchajcie, saszetka. No bardzo niedobrze, bardzo niedobrze, moi drodzy. Oh no. I kogo my tu mamy? Co w ogóle? Tenisistę? <laughs> Pirat tenisista? <laughs> Co to w ogóle ma być? <laughs>